Witam Was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. Jest piątek, także lecimy oczywiście z kolejnym odcinkiem z gospodarstwa rolnego. No i w ostatnim odcinku, z tego co pamiętam, były, były sianokosy. W zasadzie to cięcie trawy rotacyjną. Także dzisiaj, żeby lecieć dalej z tym tematem trawy, odpalimy sobie Ursusa sześćdziesiąt i podepniemy do tego e, przetrząsarko-zgrabiarkę w sumie. Mm, jed-, już przetrząsłem całą, całą tą trawę, co ostatnio była koszona, żebyście też e, znowu cały odcinek nie oglądali, jak ja tam trawę przytrząsam. Także już jest zrobione, teraz tylko e, pojedziemy sobie to zgrabić. W sumie też kawałek pola już tam zgrabiłem, ale coś zostawiłem, żebyście zobaczyli, jak ten sprzęt działa w ogóle. E, także na pewno coś, coś nagramy. No i jak wystarczy czasu, jak zgrabię, e, w pokosy, jak już będzie przygotowane, no to odpalamy prasę kostkującą i się coś tam sprasuje, także e, no coś się dzisiaj wydarzy, także będzie ciekawie. Wytestujemy nowy nabytek prasę, którą już mam swoją własną, nie muszę pożycza-, pożyczać, także zobaczymy, jak działa. Zobaczycie, jak działa przetrząs-, e, przetrząsarko-zgrabiarka, w sumie samo zgrabianie, no bo już, e, jest przetrząśnięte. Także też zobaczycie, maszynka ta jest, jest na kanale bardzo, bardzo dawno temu, jakoś na samym początku, jak Farming wychodził, ta maszyna była dodana. A, także jeśli chcecie, no to niestety musicie sobie na kanale poszukać, ale na pewno jest link i do modyfikacji zawsze są w opisie, także na pewno, na pewno znajdziecie. E, no dobra, tak myślę, cztery przejazdy, dwa paski zrobimy. Chyba że jeszcze jeden na środku wyjdzie. Nie chciałbym za bardzo na środku, bo tam bagno jest. Także może to dziwnie wyjść. Dobra, mamy, mamy zgrabiarkę, dobra. No to co, jedziemy. Palimy maszynę i jedziemy. Zgrabia. O, powiem wam, sprzęt dość ciekawy. Myślę, że na tą serię nadaje się idealny. Wiem, że w piętnastce była taka zgrabiarka na kołach. Chyba ona miała sześć tych, sześć tych pajęczyn, tych karuzeli. Karuzel. O, taka wielki, wielki zestaw konkretny, jeżdżący. No ale jeszcze do, do siedemnastki takich sprzętów nie ma. Miejmy nadzieję, że kiedyś się pojawi, także też, też kiedyś wytestujemy, jak się pojawi w modyfikacjach. Na pewno się pojawi, bo nie powiem, że, że sam czekam, żeby właśnie ta taka wielka zgrabiarka się pojawia, pojawiła.
Także też fajnie by było. E, no i o czym dla was dzisiaj pogadać? Mówiłem w ostatnim odcinku o co by zakupić na gospodarstwo. No i raczej z tych jedenastu tysięcy, co mi zostanie, zakupię rozrzutnik. Także będę już miał wtedy swój sprzęcik. Dobra, czekajcie, teraz pojadę tędy. No i chyba będzie musiał na środku jeden pasek taki mniejszy wyjść. Niestety. E, zakupię rozrzutnik, także część z tych pieniędzy, które mam, pójdzie na rozrzutnik. E, także to jest jeden cel. W przyszłym sezonie sprzedajemy Zetora. E, w zamian za Zetora kupuję Ursusa C trzysta pięćdziesiąt pięć z turem. Także już będzie rozrzutnik, już będzie tur. A w tym sezonie jeszcze trochę się przemęczę. Będę musiał też Zetora pożyczyć od sąsiada, żeby ten, e, porobić, poładować obornik. Czekajcie, bo jeszcze tu sobie na zgrabię tu, bo jakieś małe paski takie zostały. E, także zakupimy w następnym sezonie Ursusa C trzysta pięćdziesiąt pięć w końcu z turem już konkretnie działającym. Także będzie, będzie co robić. E, to będzie w następnym sezonie. A ewentualnie jeszcze tam kiedyś później to już za sześćdziesiątkę tom to się dokupi jakiegoś Ursusa C trzysta osiemdziesiąt pięć, żeby ten park maszynowy się zwiększał. A, i jeszcze odnośnie mapki, bo teraz sobie przypomniałem. Jeśli chcecie tą mapkę, tą edycję mapki, czyli, e, typowa polska wieś V trzy kropka jeden z kupowanymi polami, czyli tą, na której ja teraz gram, kupowanie pól, misje. E, jeśli to chcecie, to jest zgoda na wydanie mapki. Także mapka będzie, będzie do pobrania, jeśli będzie na kanale mm, Pumy, Puma sto czterdzieści pięć, wiecie, znacie, e, znacie na pewno, bo dużo mapek robi. Dobijecie cztery tysiące subskrypcji, a u mnie przy okazji wpadnie osiem tysięcy, także, e, taki cel cztery, cztery tysiące subów i osiem. Link oczywiście do kanału Pumy będzie w opisie, w opisie albo w komentarzach, e, na samej górze, także nie będziecie musieli szukać. Myślałem, że nie wyjadę z tego bagna. E, nie będziecie nic musieli szukać, wszystko będzie w opisie, tylko będziecie musieli zasubskrybować kanał mój i Pumy, żeby oczywiście mapka została wydana. E, bo mapa jest, ta mapa, ta mapa jest wydana, natomiast nie ma wydanej mapy z kupowanymi polami, czyli z tym, co ja teraz gram. Dobra, zostawię ten jeden pasek, nie będę już tego zgrabiał na kolejny.
Zostawimy to sobie. Lecimy po prasę, coś sobie poprasujemy na te parę minut. E, także no za dużo myślę roboty nie ma. Suba u Pumy zostawić, suba u mnie, jeśli ktoś jest nowy i, i ogląda, nie zostawi jeszcze suba. A chcę mieć mapę z kupowanymi polami, bo myślę, że, że fajnie jest. Mapki z kupowanymi polami to naprawdę już, już jest coś, już się fajnie gra. Także e, myślę, że, że sporo z was to chce, chce tą mapkę, bo wiem, że parę komentarzy było, pytania, gdzie pobiorę mapkę, gdzie znajdę, czy jest wydana i tak dalej. Także jak będzie cztery tysiące subskrypcji u Pumy, sto czterdzieści pięć, link w komentarzu będzie do kanału Pumy, także zostawcie suba. I jak chcecie, to też zostawcie u mnie. I na pewno dostaniecie, <clears throat> dostaniecie mapkę. Także teraz wszystko zależy, zależy od was, czy dostaniecie mapkę szybciej, czy nie. Także prędzej czy później i tak mapka zostanie wydana, bo, bo kiedyś te cztery i osiem tysięcy wpadnie, ale jeśli chcecie szybciej, no to już, już wszystko zależy od was. Dobra, gdzie mamy tą prasę? Chyba w tych pierwszych. O, hamulce są słabe trochę w tym Ursusie. Chyba w tych drzwiach. Mi się wydaje, że tutaj jest ten... Dobra, jest prasa. I to jest prasa na, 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 na ziemię. Będą kostki leciały w sumie. Kostki wszystkie z tych, z tego siana, bo to już siano jest tam. Teraz zostaje tylko pras-, sprasować. Eee, w sumie wszystkie kostki, halo, wypuśćcie mnie. No patrzcie. Wszystkie kostki pójdą na sprzedaż. Ja tego jakoś specjalnie tutaj przechowywać nie będę, bo wiadomo, że... O, na milimetry. O, bizona będzie trzeba przepalić, chyba że się zmieścimy. Zmieścimy się czy nie? Dobra, idealnie. Eee, wszystkie kostki pójdą na sprzedaż, no bo wiadomo, że świnie jakoś tego eee, nie potrzebują w farmingu. Także no krów nie hoduję, krów, krów nie mam, eee, także nie są im potrzebne, a wiadomo, że jakieś tam pieniądze, no mega tysięcy euro nie dostanę za te kostki, żeby nie wiem, jakieś e, nowe sprzęty na gospodarstwo czy coś, ale zawsze to parę groszy wpadnie, a wy zawsze jakiś tam fajny odcineczek myślę, że, że macie. Możecie, możecie pisać propozycje na następne odcinki, tylko oczywiście e, Zgodnie z porami roku i tak dalej. Nie, że tutaj, tutaj zaraz wylecę z jakimś, nie wiem, kopaniem ziemniaków czy czymś takim. Także też trzeba na to, na to zwracać uwagę. Dobra. Teraz tak, żeby to jakoś sensownie zacząć, z tej strony nie pojadę, bo są drzewa, to polecimy w tamtą stronę. Najpierw sobie sprasujemy te poprzeczniaki, żeby potem można było lepiej nawracać, chociaż... Chociaż nie wiem, czy to też będzie taki dobry pomysł, jak mi wyskoczą kostki na poprzeczniakach jakieś. I teraz tak, rozłóż prasa X. Dobra, działa. Włącz, opuść, podbierak i włącz. Chyba tyle powinno działać. Dobra, ja tu sobie ustawię jakiś tempomat. Dajmy dychę trochę za szybko, ósemkę. Też chyba za szybko, ale niech będzie. Ale się kurzy, kurczę, no wyschnięte konkretnie. Kurzy się niemiłosiernie. Że aż nawet słabo, słabo co widać. Tych pasków. pięćdziesiąt jeden, wyszła już jedna kostka, dobra. Ale na poprzeczniaku nic nie ma, także jest ok. No i co, opuszczam, opuszczamy i jedziemy. dziesięć minut odcinka, kurczę. No całego nie sprasuję na pewno, ale zawsze to jakieś nowe, nowe akcje są. Dobra, kostki wychodzą. To są kostki, które można sobie spokojnie podnosić, także, także ja sobie to albo na live, albo może odcinek będzie jakiś z tych zbierania kostek i sprzedaży. Nie wiem, piszcie, co byście chcieli zobaczyć, czy, czy zbieranie kostek na przyczepy byście chcieli zobaczyć na jakimś odcinku, chociaż na chwilę. Nie wiem, tam na połowę odcinka, na przykład połowa odcinka żniwa bizonem, bo też żniwa chcę drugi odcinek nagrać. E, jakiś rzepak, ale się kurzy, masakra. E, dobra, weźmiemy ten zakręt jakoś przyzwoicie. Dobra, chyba ładnie nawet, nawet by było. E, także piszcie, co byście chcieli w następnym odcinku. Czy, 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 czy właśnie... Dobra, jest. Podnosimy i zawracamy. Czy zbieranie kostek i sprzedaż byście chcieli zobaczyć, czy raczej sobie to odpuścić i nie wiem, na live'ach to zrobić już poza, poza odcinkami. Dobra, byłoby. I w sumie mam taki pomysł. Myślę, mówiłem, że dwa trzy sezony na tej mapce pogramy, ale skoro mam to kupywanie pól, to myślę, że pogramy na tej mapce do... No sezon jeszcze chcę, żeby wymienić tego Ur- Zetora na Ursusa C trzysta pięćdziesiąt pięć, potem jeszcze jeden, czyli dwa sezony, żeby jakąś osiemdziesiątkę zakupić. No i czekam na wersję mapy typowa Polska Wieś V cztery. Jakby była, jakby się udało, to nie powiem, że jeszcze, <laughs> jeszcze parę sezonów na tej mapce bym się przemęczył, jakbym miał kolejną wersję mapki, że tak powiem. Fajnie by było. Zobaczymy, jak to, Jak to wyniknie. Dobra, wszystko tu jest pozbierane. Żeby na kostki nie najechać, bo się rozwalą. Dobra, niech się to zbierze. O, widzę, że tam mi jakieś miaki zostały, ale dobra, tyle to. Tyle to by można widłami pozbierać, jakby były, no ale jeszcze nie ma. Właśnie się zastanawiałem ostatnio, myślałem nad tym, czy jakieś widły w końcu się kiedyś pojawią, czy nie, bo nie powiem, że jeszcze bardziej by to grę, przynajmniej na polskich maszynkach, urealniło. Bo zawsze to by można jakąś kupę słomy przerzucić, na przykład takie jak tam zostały jakieś kubki siana też wrzucić w cały pokos. E, kostki powrzucać, zawsze by, by to jakoś fajnie, fajnie wyglądało. Ogólnie myślałem też, czemu nigdy do farminga jakieś łopaty nie wyszły, na przykład tak samo działające jak widły, tylko, tylko łopaty, albo jakieś wiaderka na przykład, że nie wiem, do wiaderka bierzesz ileś tam sobie kilo, ileś tam sobie kilo zboża z, z jakiejś kupy, pryzmy i potem możesz to świniom na przykład wrzucić. To by było dość ciekawe, jakby ktoś takie coś zrobił. Dobra, to sobie przeniesiemy, żeby to zawrócić, żeby nie rozjechać kostki. E, no i trzynaście minut, także myślę, że wyjadę pod górę, to... Aha, nie, opuściłem, dobra. To sobie jeszcze tak wyrównamy trochę podbierak w dół i jedziemy. E, także dojadę do góry i, i, i będziemy odcinek kończyć, takie piętnaście minut, ale się kurzy, masakra. Wyschnięte, brudne, brudne. Trochę, trochę syfu bym powiedział w tym jest, także kurzy się niemiłosiernie. Niestety. No ale dobra, już nic nie poradzę. I tak idzie na sprzedaż, <laughs> także moje, moje zwierzęta tego jeść nie będą. Także przeżyją. No i, i tyle chyba, tak? Co wam mogę jeszcze tutaj powiedzieć ciekawego? Zapraszam na live, zapraszam was na odcinki na kanał, żebyście też inne odcinki oglądali z modyfikacji, z innych serii, z innych gier. Na live was zapraszam, na grupę was zapraszam, żebyście do grupy dołączali na Facebooku. Eee... No i co, zapraszam na kanał Pumy, żeby subskrybować, żeby cztery tysiące wbić, do mnie, żeby wbić cztery tysiące subów, żebyście dostali mapkę. No i... No i, i, i tyle ode mnie. Ja sobie to chyba skończę prasować albo zostawię na jakiś live. I czekam na wasze komentarze, co robimy z kostkami, czy je zbieramy, czy je samemu sprzedać. Także tyle, dzięki za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!